Siema widzowie, dzisiaj sobie nagrywamy odcinek z Fortnite, jak gram w Fortnite. Tak wiem, tak gram w Fortnite. I tak dzisiaj sobie widzowie zagramy chyba zwykły Battle Royale. No, chyba zwykły Battle Royale. I ja już nie przedłużam i widzimy się w gierce. Dobra, a więc jesteśmy już w gierce. Przyciszę trochę gierka. Wow, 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 moje F P S-y, widzowie. trzydzieści F P S-ów. Ale stałe trzydzieści F P S-ów. Ale płynna gierka, widzowie. To nie trzeba być dobrym w budowlach, widzowie, tak? I widzowie, jeśli dobijecie tutaj trzydzieści lajków, od razu nagrywam kolejny odcinek. A no i tak, i od razu po nagraniu tego odcinka będę musiał zrobić miniaturkę na ten odcinek, więc no widzowie, nie myślcie, że prędko będzie ten odcinek. Trzeba znów zmienić sobie na trzydzieści klatek F P S-ów. No i teraz mam stałe, widzowie, teraz to klasa. Mm. Widzowie, łapka, subik, jeszcze raz przypomnę. Skibidi Rizzler, Ohio, nie wiem co mówić. Czy wy Fortnite myślicie, że ja dopiero co grę zacząłem? W tą grę. Ja w tą grę gram już prawie trzy lata, więc Fortnite ogarnij się. Ja wiem, głupi nie jestem. Widzowie, teraz wam powiem szybką ciekawostkę. Czy wiedzieliście, że dziewięćdziesiąt osób w lobby to boty, a z czego dziesięć osób to są prawdziwe osoby? Zapewne tego nie wiedzieliście, więc wam właśnie to powiedziałem. Ło!
Czy wy... Czy jakby... Widzowie, czy Fortnite myśli, że ja właśnie dzisiaj zacząłem tą grę, grać w Fortnite'a? Ja widzowie, jestem już profesjonalnym graczem Fortnite. I ja nie wiem, co oni mi w ogóle tutaj dają za podpowiedzi. Ta pompa jest nawet git. Nie będę mówił, że jest słaba, bo naprawdę jest dobra, jak ktoś z niej umie grać. Ostatnio zrobiłem na niej, na niej klacza. jeden v trzy chyba. I tak wiem, nie uwierzycie mi, ale to już mniejsza. Yy, chyba nowy statek jest ten tutaj, ale nie pamiętam chyba. To na pewno jest nowe. To się da zniszczyć? O kurde. Widzowie, napiszcie w komentarzu, z czego chcecie kolejny odcinek. No tak, sześćdziesiąt dwa plus trzydzieści cztery? Ile to jest sześćdziesiąt dwa plus trzydzieści cztery? sześćdziesiąt plus trzydzieści cztery? Czekajcie, czekajcie, muszę obliczyć. Nie jestem głupi, jakby coś. sześćdziesiąt cztery plus trzydzieści dwa. dziewięćdziesiąt sześć. No dobra, czyli chłop nie zdedał, no bo nie zdedał. No dobra. Ja wiem, widzowie, że wy sobie zaraz pomyślicie, że jestem w jakiejś trzeciej klasie, ale nie jestem, naprawdę uwierzcie mi. Co za i co ty mu robisz, chłopie? Ty, ty jesteś dentysta czy co? Że mu do paszczy zaglądasz? Ale giat! Idealnie na skrzynkę. Dziewięćdziesiątek się nie da robić normalnie. Uuu, headshot, znaczy sto. Skibidi, leży jeden skibidi. No tutaj na tym takich F P S-ach to się widzowie nawet edytować nie da.
Leży drugi skibidi. Uuu, chłopczyku, ty tutaj to miałeś dobry lód. Nie, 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 to? O mój Boże. No tak, to to, tak? O, tak. Chciałem widzowie zrobić screena, ale to już mniejsza z tym. Miał lepszą pompę. W sensie lepszą, no lepszą. Ej, no ale dwa na jednego to nie fair. Dead. Dwa na jednego to jest widzowie nie fair. No ej, no ej, no. Kolego, no szanujmy się. Ja naprawdę ciebie nie znam. Ale no. Full box? hundred? two hundred dead? Na creative mam stałość. No i tu już jest prawdziwy gracz. Nie mam ja. E, so, skibidi, wykiwany. czterdzieści dwa jeszcze dostał. No i Deda i skibidi. Och, pociąg się zatrzymał. No nie, dobrze. Bardzo niedobrze. Czego ty tam podskakujesz? Ujojoj, nieudana perełka, co? Chciałaby się, co? Dobra, nieważne, już pięć kili mamy. Ja mam.
I pokażę wam, widzowie, śmiesznego glitcha. Skibidi. Wow, wow, wow. Skibidi, nie tak się umawialiśmy. Bum. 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 Ej, to widzowie ta kora. Ja wam mówię, widzowie, to ta kora. Krak! Ona mi nie odpuści. Ja wam, widzowie, przysięgam, no. Boisz się, co? Dawaj. Ja. Posłuchajmy, czy ktoś tutaj jest.
Co ty... Co ci się stało, mordo? Chłopie, widzowie to widzieliście? O, ulepszony chest. No i widzowie, głupi zawsze ma szczęście. Ulala. Widzowie, no przecież... Ojeju, Dawidek, Dawidek. Głupiutki. To jest ta kora, czy mi się wydaje? Nie, dobra, to są jakieś boty, widzowie, bo oni się tam tyle nawalają. Dead skibidi. Emo girl, taki mam styl. Fin, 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 fin. Wyspa za dwieście metrów. Kampisz w krzaku, nie kampisz? dziewięć fragów, widzowie. Jak zrobię wina, to wszyscy, ale to dosłownie wszyscy dajcie mi suba. Ej, widzowie, jakby tak kampić? W razie mnie zaprasza. Przyjmę.
Siema.
Siema, wiesz, że nagrywam odcinek na YouTube'a?
Fajnie.
No, Skibidi czy nie Skibidi?
Z czego? Skibidi. A z czego nagrywasz?
No, z czego? A w co gram?
Na Battle Royale, ale...
No. Ej, widzowie, to jest ta kora.
Jaka kora.
Nie, kora taka, co mnie atakowała na początku gry. Trochę na początku.
Krak.
Ej, to było takie dziwne, nie słychać tak u mnie. Jakby ktoś zaczekał.
Aha. No to nieźle.
Top dziesięć masz?
To no, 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 a co? Skąd wiesz?
A nic. Nie wiem, bo słyszałem.
No ho, słyszałeś, że mam top dziesięć.
No tak.
Ulepszony chest, yo.
To bo ja gram do pi. No prywatne.
Jakby coś, gram tylko Battle Royale, więc jak...
No to możemy duo zagrać.
No to zagramy duo.
Przegramy w...
I widzowie, w tym momencie zagramy sobie duo Battle Royale z Mrozie, czyli moje trio.
A ja robię z, z moim kolegą cały czas wojnę to.
I po tej rundce oczywiście zagramy, więc nie macie co się martwić.
Jesteś.
O Boże, widzowie, przepraszam, zrobiłem cięcie i tego nie odstopowałem. Przepraszam, widzowie, jestem głupi.
Kiedy robiłeś cięcia?
No, zrobiłem cięcie i nie, zasto- i nie odstopowałem tego. I cały czas było cięcie.
Poczekaj, bo kolega do mnie dzwoni.
Aha, wycisz się, wycisz się. I jakby coś, widzowie, yy, powiem wam, zabiłem jednego typka, który mnie nędzy, yy, gnębił z katany. Tutaj jest jego koronka na wyspie. I mówiłem, właśnie ktoś ją wziął. I mówiłem, mm, czy ten boss jest nie, no, nienormalny, czy nienormalny. I to tyle.
Ja widzę, gramy rundę i... I ja to strasznie, wiesz, bo się
No i przegłos jest.
Wiem, słyszę. O, moje uszy. A! Dobra. Już nie ma.
Krak jeden.
Tak, jeden. Dobrze, telefon. A po ile ma?
Ej, dobra, bo jest taki przegłos w cholerę.
Wiem, wiem.
To coś się poczułem, jakbym był w jakimś magazynie.
No dosłownie.
Ty też to słyszysz? Ty też to słyszysz?
No nie, nie słyszę.
Nie, nie słyszę. Masz top sześć.
Nie no.
Nie no. Ale dostałeś brawo. Ej, co?
Ja widzowie jestem najlepszy.
Yy, masz mi typa.
Ło.
Weź tucera.
Nie, ja nie biorę sztucra. Co ja zrobiłem? Ej, dobra, proszę cię, wyjdź z tej ekipy, bo tutaj jest taki przegłos, chłopie.
Dobra.
O, dobra, dobra, już wy wykminiłem. Przecież ja na kreatywie to bym normalnie tutaj quatra robił. Ale żem se teleporta pierniczną. No ja widzowie wam mówię, że tutaj to się... I widzowie, teraz pytanie, czy zrobię wina, bo jak zrobię wina, to dajecie mi lajka. I suba znaczy się. Suba znaczy się. Tak, suba. Znaczy lajka też możecie dać, ale suba chyba top trzy. <laughs> Top dwa. No tutaj to chyba dwie osoby były prawdziwymi graczami. Ta Kora i ta Mistyk. Girl, taki mam styl. I widzowie, czy ostatni będzie na hita? Najpewniej on zada od burzy, bo tak zawsze jest. Ale... Kurde, no myślałem, że to typa to glutek.
Nie no, kto by był na tyle głupi, żeby się schować w chatce? Na hita? To jest prawdziwy gracz, co jest? On buduje. Napiszcie widzowie, jak sobie radzę na dwudziestu F P S-ach. O nie, on ma kewa. Let's go, widzowie. Teraz proszę od was subiki. Czekam, czekam. Let's go! Dobra. Win. I chyba widzowie tym miłym oto akcentem możemy zakończyć odcinek. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Nara.